Dzień dobry. Ja się nazywam Marta Puciłowska i jestem tutaj z Fundacji Szkoła z Klasą, a są ze mną nauczyciele roku Marta Florkiewicz-Borkowska i Przemek Staroń.
Dzień dobry. Dobry.
I spotkaliśmy się tutaj dzisiaj, żeby porozmawiać z Wami o wartościach. Idą święta, wartości to super temat, żeby o nim pogadać, a mamy do tego fajny pretekst. Mamy tutaj taką książkę Asy internetu i turniej, którą napisał Przemek.
No tak.
Przemek napisał opowiadania, a Marta zrobiła do tych opowiadań super ćwiczenia.
Trójca.
I te opowiadania dotyczą 5 wartości i my dzisiaj porozmawiamy o dwóch. Porozmawiamy o sile i o odwadze, a tak naprawdę o silnym i o odważnej. Bo silny i odważna to są bohaterowie dwóch opowiadań.
Prawda, na odwrót, ale przecież jesteśmy i tak tutaj, łamiemy stereotypy płciowe, więc co tam.
Łamiemy je, to prawda. No więc siła i odwaga. Niby blisko, ale nie do końca to samo.
Mhm.
Przemku, jak pisałeś o sile i o odwadze, to jak to było? Jaka jest silna? Kto to w ogóle jest?
Znaczy, ja powiem szczerze, że to jest naprawdę najlepsze i to może teraz wiele osób zaskoczę, ale ja nie potrafię podać teraz jakiejś takiej różnicy pomiędzy nimi. To znaczy, ja mogę spojrzeć i przeczytać, ale jakby po tych kilku miesiącach, które minęły od pisania tego, doszedłem do takiego wniosku, może też właśnie po tym doświadczeniu, kiedy napisałem swoją książkę właśnie też zresztą z bohaterami i bohaterkami, doszedłem do takiego wniosku, że odwaga i siła to są tak naprawdę tak bliskie wartości, jakby jedna z drugiej wynika, tak? Więc jakby szczerze, no ja wiem, jak to brzmi naprawdę, że autor tutaj, nie wiem, ale naprawdę tak czuję. Natomiast tu są jednak różnice, są różnice, które polegają, gdybyśmy tak się mieli temu przyjrzeć, na tym, że siła tak de facto jest pewnym takim, nazwijmy to magazynem. Magazynem, w którym zbieramy różnego rodzaju zapasy. Zapasy na zimę na przykład. I właśnie dzięki tym zapasom my możemy zimę przetrwać. Natomiast prawda jest taka, że odwaga, jestem przekonany, ona nie kojarzy mi się z magazynem. Ona mi się kojarzy z jakąś taką sytuacją, w której ja właśnie na przykład wyciągam coś z tego magazynu i daję komuś w potrzebie. Czyli można powiedzieć, że siła to jest takie budowane, to znaczy to jest takie coś zbudowanego, taki specjalny, jakby taki kopiec, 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 który umożliwia mi, nie wiem, wspinanie się po nim i tak dalej. A dzięki temu, że ja mam to zmagazynowane w sobie, ja jestem w stanie być odważny i na przykład zrobić jakiś ważny ruch. No, ja mam świadomość, że tutaj zaraz Fundacja Szkoły z Klasą może mnie w ogóle tutaj, wiecie, zrobić takie czarne coś na oczy generalnie, Przemysław S. tutaj Plagiat zrobił, sobie skopiował z internetu. Natomiast tak zupełnie serio, właśnie ja autentycznie cały czas nawet, mimo że uczę etyki, zadaję sobie pytania o te wartości, co tylko pokazuje, że to nie jest oczywiste. Są pewne fundamenty, które w opowiadaniach wybrzmiały, tak, zgodne z tymi wartościami asów internetu, ale właśnie, to cały czas, zwłaszcza w momencie, kiedy zaczęła się pandemia, to cały czas ulega zmianie, tak? Co to znaczy być silnym w szkole takiej, wiecie, stacjonarnej, a co to znaczy na przykład być silnym w chociażby kontakcie zdalnym? Czy jeżeli włączam kamerkę, to jestem silny czy odważny?
A ja tu by, słuchajcie, bo tak, Marta zadała pytania Przemkowi, żeby powiedział on jako autor tych opowiadań, czy jest jakaś różnica, to ja wam powiem tak, ja nie jestem autorką tych opowiadań, ale powiem wam w sekrecie, że są pewne różnice. I może to was zachęci do tego, żeby chcieć przeczytać właśnie, kim jest silna, a kim jest odważny. Przede wszystkim, słuchajcie, silna w moim wyobrażeniu, jak czytałam to opowiadanie, jest taką gadułą i bardzo dużo lubi opowiedzieć i zdradzić o sobie. Natomiast odważny, pomimo tego właśnie, że jest odważny, słuchajcie, on niedużo o sobie mówi, nie chce wręcz powiedzieć i tak naprawdę otwiera się w trakcie przygód, które dopiero przed nim, w trakcie wyzwań, które stoją przed nim. I to jest właśnie, słuchajcie, bardzo zastanawiające i myślę, że to jest też taki punkt wyjścia do tego, żeby samemu spróbować znaleźć różnicę pomiędzy siłą na przykład, a odwagą i czy zawsze to, co nam się wydaje, jest właśnie takie, jak nam się wydaje, czy może coś się za tym innego kryje. I to też znajdziecie w opowiadaniu Rozsądnego. W ogóle powiem wam, że w opowiadaniu Rozsądnego jednym z bohaterów jest Przemek, sam autor, wiecie? On się tam pojawia.
Odważnego oczywiście. Masz na myśli odważnego.
Odważnego właśnie. No tak, powiem wam, że tak, odważny, rozsądny, silny, oni wszyscy są ze sobą tak połączeni, że na serio, jak już potem przeczytacie wszystkie te opowiadania, to ciężko jest tak skupić się tylko i wyłącznie na jednym, bo każdy z nich, mam wrażenie, że jest kumplem z dobrej paczki.
Bo tak jest, bo Marta mówiła o rozsądnym, bo oprócz silnej i odważnego mamy też rozsądnego, uważną i życzliwego, więc tych bohaterów jest pięcioro, ale jest jedna rzecz, popytałam o różnicę, która ich łączy i która dla mnie jest bardzo ważna i bardzo ją też lubię.
Więc tak.
To jest to, że silni i odważni potrafią przyznać się do słabości i z tego płynie ich siła.
Właśnie.
Więc to nie tak, że ja tutaj udźwignę cały świat i będę go niósł na ramionach, tylko jak to jest, Przemek?
No właśnie, dlatego ja od razu tak sobie pomyślałem, że <laughs> mi łatwiej mówić o podobieństwach siły i odwagi, w tym sensie, że ja naprawdę, to oczywiście w opowiadaniach tam wybrzmiewa, tak jak ta silna mówi w pewnym momencie, że kurczę, no w gruncie rzeczy rodzice może się pomylili i tak naprawdę powinna mieć na imię słaba.
Albo ten odważny, który w zasadzie jest, na niego się patrzy jak na takiego w ogóle niezbyt fajnie. Macie takich kolegów pewnie w klasie, na których się tak patrzy i się myśli o nich, że są, nie wiem, buziakami, jakimiś takimi kozakami w negatywnym rozumieniu tego słowa. Nie wiem, jakie teraz jest dobre określenie na to. Natomiast <laughs> spoko, to możecie napisać na przykład nam, albo powiedzieć w ogóle, jak chcecie, możecie sowę przysłać z Hogwartu i powiedzieć.
Ja też nie wiem.
Natomiast generalnie chodzi o to, że de facto zobaczcie, że i silna, i odważny, oni łamią schematy. Absolutnie łamią schematy, w tym sensie, że nam się wydaje na przykład, że ho, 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 silna to powinna w ogóle być taka hello. Natomiast wcale taka nie jest. I odważny tak samo. I to jest to, co ja bardzo lubię w swojej pracy na przykład. Lubię rozwiązywać zagadki z młodzieżą i z dzieciakami, bo bardzo często rozwiązania tych zagadek są zupełnie, zupełnie niespodziewane. A żeby dojść do nich, to trzeba przełamać jakiś schemat. I tak samo jest, żeby dojść na przykład do różnych sukcesów w życiu, szczęścia, poczucia sensu i tak dalej. Często trzeba wyjść poza ten schemat i zobaczyć coś, czego wcale nie widać na pierwszy rzut oka. Silna i odważny pokazują nam jedną z najważniejszych rzeczy, jakie tak naprawdę myślę, dowiadujemy się w życiu, że de facto brak lęku, brak strachu nie jest dowodem ani siły, ani odwagi. Mówiąc krótko, wszyscy silni, wszystkie silne, wszyscy odważni, wszystkie odważne się boją. Są dokładnie tacy jak my. Jest tylko różnica. Znaczy w sensie my też możemy być silni, odważni. Jest różnica między, powiedzmy, tymi, którzy są odważni i tymi, którzy nie są odważni. Że ci pierwsi mają świadomość swojego strachu i mówią, okej, spoko, tak, boję się, ale postanawiają coś z tym zrobić. Tak? Jakby nie udają, że tego nie ma. Dlatego ja bardzo często lubię mówić, na przykład pracując z dzieciakami, z młodzieżą, lubię mówić takie zdanie, które kiedyś przeczytałem, że nie płaczą wcale słabi, tylko ci, którzy może zbyt długo musieli być silni. Siła, odwaga nie jest czymś, co nam spada z nieba. To jest tak naprawdę coś, co kształtujemy cały czas. I na koniec zdradzę wam jeszcze taki sekrecik. Może tak być, że na przykład w poniedziałek, wtorek i środę będziecie odważni, a w czwartek już nie będziecie siły być odważni. Ale to wcale nie oznacza, że nie jesteście odważni w ogóle.
No i właśnie, zaraz jeszcze Marta, chciałam Cię wywołać, tylko jeszcze chciałam powiedzieć, że to, co powiedziałeś, Przemek, jest super ważne, bo czasem jest tak, że wychodzimy, jesteśmy z ludźmi, chcemy, bierzemy udział w spotkaniach towarzyskich,
No bo to jest ta autentyczność, nie?
Tak.
ekstra, ale siła jest też w tym, żeby powiedzieć, nie mam dzisiaj już, energii, chęci, potrzeby być z innymi. Przepraszam, wycinam się. Wrócę jutro, wrócę za 2 dni z nową energią. Więc to, co powiedziałeś, też gdzieś dla mnie jest tym, że czasem mamy to takie FOMO, fear of missing out, nie? Nie będzie mnie, się wtedy stanie, świat się zawali. A siła płynie też z tego, że ja znam swoje granice i wiem, że dzisiaj już na przykład już mi wystarczy.
Mhm. Tylko że to jest też trudne, prawda? I to jest też trudne nagle powiedzieć, że pójść za tym głosem, który mówi nam, że chcę zostać sama na przykład, że źle się czuję, że nie mam energii, gdzie obok się ma grupę kolegów i koleżanek, którzy proponują coś wspólnie zrobić. I tutaj tak jak wymieniłaś tych bohaterów, właśnie powinna włączyć się do nas Uważna, która będzie tym takim bodźcem do tego, żeby zadać sobie pytania, ale najlepiej być autentycznym i się po prostu otworzyć i też czasem powiedzieć, dlaczego tak akurat jest. I nie obrażać się na samych siebie też, że czujemy to, co czujemy, bo często tak jest, że my obarczamy siebie winą za to i to jest właśnie straszne, bo tak nie powinno być, bo też te opowiadania dają wam taką możliwość, słuchajcie, i poznanie tych bohaterów, żebyście zastanowili się też troszkę nad swoimi słabościami, bo to nie chodzi o to, że my mamy je wyprzeć i udawać, że nie mamy tych słabości, strachów, lęków, o których mówił Przemek, tylko chodzi o to, żebyśmy je zaakceptowali, po prostu przytulili, spojrzeli na nie i na takim akceptującym okiem, że super jesteście, ja was akceptuję, w sumie to nawet fajnie, że jesteście, bo dzięki wam mogę czasem odpocząć na przykład, albo zrobić klatkę stop i poświęcić sobie więcej czasu, ale nie chcę, żebyście byli cały czas przy mnie, bo ja mam także mocne strony i mam dużo różnych innych fajnych cech, które mogę wyciągnąć jako moje asy i atuty w rękawie, kiedy poczuję się lepiej. Czyli kiedy już mi dacie spokój, albo kiedy ja was zaakceptuję, pobędę z wami i nabiorę siły.
Asy internetu w rękawie trzeba mieć.
A, pięknie.
Ale słuchaj, bo właśnie, bo żeby czerpać, to trzeba wiedzieć z czego i ty do tych opowiadań Przemka proponujesz super fajne ćwiczenie, które nazywa się Skrzydła Mocy,
Cudownie.
Mhm.
które ja sobie też przeniosłam już w aplikacji, która wycina tło i robiłam już sobie skrzydła też w internecie, więc niekoniecznie trzeba to robić tak offline'owo. Powiesz, jak to ćwiczenie zrobić i czemu ono służy?
Tak, słuchajcie, skrzydła mocy i to jest skrzydła mocy, to ćwiczenie jest przy tych ćwiczeniach, a gdyby coś tak zrobić dla innych, bo fajnie jest poznawać swoje mocne strony i mocne cechy w kontakcie z drugim człowiekiem, a najlepiej jak tych ludzi jest więcej, bo wtedy to poczucie mocy staje się, wiecie, jeszcze większe i wtedy jeszcze bardziej my czujemy się częścią mocy również innych ludzi. Dlatego w tym ćwiczeniu macie świetne szablony od Marty, ja tutaj je pokażę, zobaczcie.
Możecie je przerysować, jeśli umiecie fajnie malować, albo możecie je po prostu wydrukować, skopiować, możecie je wyciąć i możecie je udekorować jak chcecie, ale co jest ważne, na nich trzeba napisać jakąś swoją moc, jakąś swoją mocną stronę, jakąś swoją mocną cechę, to co w sobie lubimy. I słuchajcie, później ze wszystkimi szukamy miejsca na przykład w szkole, na korytarzu, albo na jakiejś tablicy, albo może w klasie, no w zależności z kim zdecydujecie się to robić, i układamy, przyczepiamy te w sumie wszystkie nasze piórka, skrzydła mocy na tej właśnie tablicy, żeby one, wiecie, dawały taką przestrzeń i tworzyły takie skrzydła. I jak my staniemy, to już oprócz tych zwykłych rąk, które mamy, to będziemy mieć też skrzydła, słuchajcie, skrzydła mocy. I to będą skrzydła, które nie tylko będą się składały z naszej mocy, ale będą takim symbolem tego, że w grupie siła i w grupie moc, i w grupie jest nam raźniej. Dlatego to może być akcja, słuchajcie, fajna w szkole, na przykład po powrocie, po pandemii. To może być coś pierwsze, co na przykład wspólnie zrobicie, żeby dostrzec to, co z tej pandemii, z tego okresu, kiedy nie byliśmy razem, na przykład wyciągnęliśmy i co dobrego z tego wynosimy. Więc to są też fajne takie teraz elementy, które możecie pomyśleć, że możecie już teraz zdalnie, czytając na przykład sami te opowiadania, albo z panią nauczycielką, możecie już planować sobie taką aktywność na później. W domu możecie narysować te skrzydełka i już w domu teraz możecie robić, a potem wszyscy przyniesiecie i pomyślcie, jakie to będzie fajne, żeby od razu coś takiego zrobić.
Ja Wam tylko powiem, że to po prostu wygląda spektakularnie, jak one są ogromne i można sobie zrobić na ich tle zdjęcie.
Super.
Przemek.
Marta powiedziała o tym właśnie, że wspólnota, grupa może mieć wielką siłę. I tak wahałem się, czy pokazać pewien obrazek ze swojej książki, czy powiedzieć pewne zdanie. Stwierdziłem, że zrobię obydwa, bo to pierwsze, ale powiem to zdanie najpierw, bo mam nadzieję, że szybko o nim zapomnę, znaczy dorośli zapomną, że je powiedziałem, ale to przynajmniej też pokażę, że nauczyciele roku wcale nie muszą mówić jakimś językiem nie wiadomo jakim. Jest takie zdanie w języku polskim. I Herkules dupa, kiedy ludu kupa. I to jest, moi drodzy, coś, co po prostu jest tak proste. Ja zresztą bardzo lubię używać takich skojarzeń, kiedy na przykład uczę, bo wiem, że to się zapamiętuje. Ja bardzo często lubię na przykład, nie wiem, tłumaczyć różnicę między naturą a kulturą, właśnie używając takiego przykładu z takim plemieniem, które robi kupę. To też jest pewien wyraz odwagi. Natomiast granie, to co jest kluczowe, to że ja cały czas powtarzam, to po łacinie też bardzo ładnie brzmi, jak Herkules contra plures, że Wszystko to, co powstaje najlepszego w naszym życiu, powstaje wspólnie. Czyli nasi bohaterowie, zobaczcie, że my rozmawiamy na przykład dzisiaj o silnej i odważnym, ale jednocześnie odwołujemy się do innych, bo tak się po prostu inaczej nie da. Zobaczcie, że nawet jeśli czasami myślimy, że jesteśmy, nie wiem, mniej istotni, to jednak gdyby tak się przyjrzeć, to wszyscy tworzymy pewną mozaikę. Ja tutaj mam jakieś szczęście do Mart, słowo daję, bo Marta Florkiewicz-Borkowska napisała ćwiczenia, Marta Zabłocka ilustrowała, natomiast moją książkę ilustrowała Marta Ruszkowska, a moją przyjaciółką jest Marta Młyńska, a moją siostrą jest Marta Staroń. Więc generalnie po prostu to jest jakieś chyba imię, znak dla mnie. I chodzi o to, że Marta Ruszkowska zrobiła tutaj taką mega ilustrację do rozdziału, który dotyczy właśnie współpracy. I to jest ilustracja, która zasadza się na takiej opowieści, która była w jednej z części Baśnioboro, Smoczej Straży, jak generalnie myślano, bohaterowie myśleli, że każdy z nich musi zdobyć trzy takie, powiedzmy, artefakty, trzy monety, żeby móc uruchomić zaklęcie. I każdy próbował zdobyć trzy dla siebie. I w końcu jeden tak pomyślał, kurczę, to się nie uda. I okazało się, że owszem, są potrzebne trzy monety, ale każdy musi przynieść tę monetę na swojej dłoni. Czyli mówiąc krótko, muszą pójść wszyscy. I ja niejednokrotnie, jak robiłem różne ćwiczenia na przykład, to robiłem coś takiego, że mówiłem, słuchajcie, to jest skarb, kto tutaj dotrze, będzie mógł go otworzyć. Ale okazywało się, że skarb miał trzy kłódki. Czyli jeżeli nie dotrą trzy grupy, no to sorry. I ja to mówię dlatego, bo Marta powiedziała przed chwilą o tym bardzo o czymś ważnym totalnie, że te nasze, powiedzmy, słabości mogą być siłą naszą, mogą być supermocą, ale tak naprawdę my często tego nie widzimy. My potrzebujemy innych. Zwróćcie uwagę na to, że silna, ona, dla niej bardzo ważną rozmową jest ta rozmowa z Panem Dobrym, tak? I to właśnie on, przytaczając to zdanie, które tak kocham, o którym mówiłem, że właśnie nie płaczą słabi, on w pewnym momencie mówi to, co Marta już powiedziała, że jakby najważniejsze jest to, żebyś była sobą, tak? Jak chcesz płakać, to płacz. Jak chcesz krzyczeć z radości, to krzycz. Ale zobaczcie, ona to słyszy od Pana Dobrego. Więc jakby to, co jest bardzo ważne, to to, że my mamy prawo nie wiedzieć czegoś, mamy prawo się, nawet jeżeli powiedzmy czujemy się odważni, czujemy się silni, mamy prawo naprawdę podejść do kogoś i powiedzieć, słuchaj, potrzebuję twojej rady.
No właśnie.
Bo to jest najważniejsze.
Szczególnie w sieci, tak? Bo w sieci...
I to szczególnie, tak, dokładnie. I tu Was chciałam pociągnąć za język, bo siła, bardzo często się mówi o niej w kontekście silne hasło na przykład, tak? Albo właśnie jakby trzeba, często się mówi w kontekście zabezpieczenia jakoś swoich danych, siebie, swojego wizerunku. I teraz, no słuchajcie, no, Mam wrażenie, że to, o czym powiedzieliście wcześniej, czyli mówiliście o tym, że żeby być silnym, to trzeba wiedzieć, gdzie się ma słabe punkty. Więc żeby wiedzieć, gdzie się ma słabe punkty, trzeba się nad nimi zastanowić. I te słabe punkty możemy mieć w różnych miejscach, możemy mieć też dziurawe sytuacje internetowe, to znaczy możemy nieodpowiednio chronić swoje dane, możemy udostępniać rzeczy, których może lepiej nie udostępniać, bo się właśnie nad tym nie zastanawiamy, bo nie wiemy, gdzie sami powinniśmy sobie te granice postawić.
Możemy nie wiedzieć, jak zareagować albo coś zrobić w danej sytuacji, możemy nie być pewni, czy coś zgłosić, jeśli coś zauważymy w sieci, na przykład zły komentarz, tak, albo złą aktywność kolegi czy koleżanki. I to są takie wątpliwości, które w nas zaczynają się pojawiać. I warto wtedy właśnie obudzić tą siłę w sobie do tego, żeby chcieć z kimś porozmawiać. I tym kimś może być na przykład pan Dobry, czyli nauczyciel, Silna takiego znalazła. To też jest, słuchajcie, bardzo ciekawa i ważna postać w tym opowiadaniu, więc koniecznie, koniecznie trzeba poznać pana Dobrego. I lub też inny dorosły, po prostu osoba, której ufacie, z którą chcielibyście porozmawiać, dopytać, upewnić się, być może rozwiać swoje wątpliwości, bo czasem też te wątpliwości pojawiają się dlatego, że na przykład my wyciągamy złe wnioski. Tak też może być.
Mhm.
I internet daje nam bardzo dużo do tego przestrzeni, tak, że nie dopytamy, nie doczytamy i po prostu wyciągamy wnioski, a tutaj trzeba by było jednak spytać, dowiedzieć się, porozmawiać z kimś.
Tak, tak.
I można brać przykład z odważnego, bo to są, słuchajcie, młodzi ludzie, dzieci, młodzież w waszym wieku pewnie, którzy mają trudne sytuacje za sobą i którzy naprawdę znaleźli się w trudnych sytuacjach i naprawdę mogliby odwrócić się na pięcie i uciec, po prostu poddać się, a oni tego nie zrobili.
Dokładnie.
Jednak poszli za tym, byli odważni.
Byli odważni, ale też mieli to ogromne szczęście, i tu mówimy też do Was, nauczyciele, że był w okolicy taki nauczyciel, bo w drugim opowiadaniu pojawia się sam Przemysław Staroń we własnej osobie, czyli autor. Taki dorosły.
Ale takiej bekowej, w bekowym przytoczeniu też poniekąd, żeby nie było.
Trochę tak, tak oczywiście, tak jest. Pojawia się bardzo, a zresztą sami przeczytajcie.
No.
Natomiast fajne jest to i to też jest ważne, że żeby rozwiązać jakiś problem, czasem trzeba sięgnąć po pomoc osoby dorosłej i warto mieć z nią po prostu dobrą relację i czuć, jak jest zaufanie, jest relacja, jest zaufanie między tymi dwiema stronami, to znaczy i nauczyciel czuje, że może, i uczeń czuje, że może przyjść, to wtedy tak naprawdę wszystko da się rozwiązać, niezależnie czy jest to online, czy offline.
Mhm.
Ale trzeba wiedzieć, że ta relacja jest, trzeba to zaufanie czuć i wiedzieć, że można przyjść z problemem i spytać.
Tak jest.
I wiecie co, ja też tak powiem, myślę, to jest ważne, że my, nauczyciele, nauczycielki, to nie jest tak, że my jesteśmy ho, ho, wszystko wiemy i w ogóle bezproblemowo.
Ten, mój drogi.
My też się borykamy z takimi sytuacjami, no chociażby właśnie w internecie.
Błyskawica byłeś i
Ja nie zapomnę tego, jak kiedyś moja uczennica z klasy na Instagrama wrzuciła takie zdjęcia, no bardzo odważne, używając tego określenia, które tutaj panuje w naszej rozmowie. No, powiem szczerze, że tak popatrzyłem na to i pomyślałem, czy ona ma świadomość, że ktoś to może po prostu wykorzystać przeciwko niej. Ja na przykład nie wiedziałem, szczerze nie wiedziałem, co zrobić. Ale wtedy właśnie pomyślałem sobie tak, ja będę sobą, będę w tym mądry też oczywiście przede wszystkim i jakby stwierdziłem, że ja po prostu z nią porozmawiam, ale nie w zasadzie jak ty tak możesz, tylko po prostu mówię gdzieś tam po lekcji, mówię, słuchaj, ja po prostu chciałbym podzielić się tym, że się martwię, no.
nie mogę teraz tego mieć.
Wymagało to ode mnie odwagi, bo naprawdę nie chciałem wyjść na nauczyciela moralizatora. Wymagało też siły, żeby w razie czego przyjąć to, gdyby ona na przykład stwierdziła, że no wie pan co, niech pan nie przesadza. Ja jej po prostu powiedziałem, że martwię się, że ktoś może ci zrobić po prostu dużo niefajnych rzeczy. Zwłaszcza, że no, nieraz czytałem jakby no, sytuację, gdzie załóżmy dziewczyna od swojego byłego chłopaka, czy na odwrót, dostawała bardzo przykre potem, no nie wiem, jakieś <laughs> zdjęcia, było to publikowane. I powiem szczerze, mnie to na przykład bardzo w ogóle wzruszyło wręcz, jak ta moja uczennica powiedziała, wie pan co, ja myślę, że dla pana to chyba nie było łatwe tak powiedzieć, bo pan no, ewidentnie nie jest takim nauczycielem, który moralizuje i to kurczę, no mogłoby tak wyglądać. Ja mega szanuję, że pan to zrobił, naprawdę, bo ja chyba nawet sobie nie zdawałem z tego sprawy. Dziękuję panu. I to było naprawdę coś takiego o ja, o ja. Więc jakby podsumowując, autentycznie, wierzcie, my też musimy się mierzyć z tym, wybierać pomiędzy tym, jak to powiedział Dumbledore, tym, co dobre, a tym, co łatwe. I starać się być odważni i silni. I naprawdę, naprawdę, no, dlatego wszyscy jesteśmy superbohaterami. Nie dlatego, że po prostu już wszystko jest okej, tylko dlatego, że cały czas podejmujemy ten trud.
No i to jest to, co powiedziałeś, to jest coś, co też ostatnio gdzieś tam w różnych naszych rozmowach się pojawia i też w mojej rozmowie z Martą w jakiejś innej sytuacji, że ta pandemia jest takim super momentem, kiedy wszyscy uczniowie i nauczyciele gdzieś się znaleźli na tym samym poziomie poszukiwania rozwiązań, prawda? Jesteśmy wszyscy w internecie. Okazało się, że i nauczyciel czegoś nie potrafi, uczeń czegoś nie potrafi. Trzeba się było nauczyć platform, narzędzi i tak dalej, i tak dalej. To jest super fajna sytuacja, w której wszyscy muszą się wykazać pewną odwagą, wyjść do siebie nawzajem i spróbować razem zbudować coś nowego.
Więc w tym kontekście, tak Przemku.
Bo ja Nie, znaczy chciałem tylko powiedzieć, że my bardzo często myślimy o sobie w takich kategoriach, patrząc na kogoś, że ktoś to musi mieć super w życiu, Boże. Ja polecam wszystkim taką animację Natalii Brożyńskiej, Drżące trąby. I naprawdę ona doskonale to pokazuje i tam jest takie zdanie: ja myślałem, że ty jesteś taki, a ty jesteś owaki. Ja ci zazdrościłem, a ty też płakałeś. I naprawdę wierzcie mi, że jak czasami są takie sytuacje, że jestem przekonany, że każdy, no nie wiem, na przykład sportowiec jakiś albo ktoś, kto wygrał konkurs, tak wiecie, inni myślą, on to jest w ogóle nie wiadomo co i kiedy on powie, wiecie co, mam kiepski dzień, wiecie co, boję się czegoś, to nagle jest takie ojej, ojej, ale co ciekawe, to działa najlepiej na świecie, bo nagle się okazuje, ta osoba nie traci swojego autorytetu, wręcz przeciwnie, nagle się okazuje, że ona jest ludzka, a my potrzebujemy tego, co ludzkie. Szymborska, nasza wspaniała noblistka, napisała pięknie, że jest nam odmówiony idiotyzm doskonałości. To nie chodzi o bycie doskonałym. Więc jakby odsłaniając swoje słabe strony, oczywiście nie na zasadzie, że o Boże, ja mam słabe strony, teraz wszyscy zobaczcie i w ogóle ho, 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 no bo to też niektórzy tak robią, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że odsłaniając, pokazując, że ja też mam problemy, tak? Tylko po prostu no, robię wszystko, żeby je rozwiązywać. Naprawdę nie dość, że dajemy innym nadzieję, to jeszcze zobaczcie, my się do siebie zbliżamy wtedy.
To są takie też pozytywne słowa właśnie na czas pandemii, że można ją potraktować jako pewną okazję i warto myśleć o różnych sytuacjach, starać się szukać w nich pozytywów.
Tak.
My Was zachęcamy do tego, żebyście tych pozytywów też poszukali w tych postaciach, które tutaj w tej książce występują, żebyście przeczytali opowiadania i żebyście sięgnęli do fantastycznych ilustracji i do fantastycznych ćwiczeń przygotowanych przez Martę, do opowiadań napisanych przez Przemka. Dziękujemy Wam bardzo i do zobaczenia.
Pa, pa, do zobaczyska.